Witam, mam dzisiaj dwudziestego pierwszego kwietnia. To jest moja ostatnia wyprawa na zrzuty w tym sezonie. Korzystając z okazji, że jest bardzo zimny dzień, to na rybki nie ma co ruszać. To lecimy w teren za Danielami. Towarzyszy mi dzisiaj szwagier Michał i lecimy we dwójkę za Danielami. Zobaczymy, co się trafi. Mam nadzieję, do zobaczenia. Chodzimy ze szwagrem. Pierwsza moja znajdka to grzyb smardz. Ciężko go trafić na żywo, ale się trafił. Podobno bardzo drogie grzyby. Nieduży. Ciekawy grzybek. Ale nic, lecimy dalej szukać zrzutów. Patrzcie na to. Mówią, że smardz dosyć rzadki grzyb. Przed chwilą znalazłem takiego małego. A patrzcie tutaj, jakie są ładne grzybki. Jakie grzybki ładne. No ja je nigdy tego nie jadłem i nie mam zamiaru próbować. No ale cztery sztuki w jednym miejscu. No nic, niech sobie rosną, lecimy dalej. Witam ponownie. Sprawdzamy taki gęsty las. Tam gdzieś szwagier śmiga po tych świerach. Ja to sobie idę. I patrzcie, co tu leży. Jakaś zeszłoroczna tyczka. I już się opłaciło. Wypadł. Ale ogryziony, kurde. To jest taka leśna jakby droga, mało uczęszczana. I był to sobie dziesiątaczek. A go misiuny zjadły. Jedna odnoga zjedzona. O, jeszcze pucha jakaś. Jedna odnoga zjedzona, drugiej pół. Ale sztuka jest. Dobrze, lecimy dalej. Może coś świeżego się trafi. Dasz bur.